Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień siódmy. Przeleciał nam ten tydzień. Ale fajnie. Był ciężki ten tydzień, co prawda. Natomiast łącząc wszystko, co się wydarzyło, myślę, że zrobimy takie podsumowanie. A to podsumowanie chyba sobie zrobię jutro. Będzie taki spokojny dzień, bo dzisiaj mamy sobotę, a jutro w niedzielkę na spokojnie będę mógł sobie usiąść, przeanalizować wszystko i zrobić takie podsumowanie. Więc yy, myślę, że tak to zrobimy. A co dzisiaj? No dzisiaj troszeczkę poranek zacząłem inaczej, ponieważ no nie zacząłem od kamery, zanim wstałem z łóżka. Natomiast zacząłem od szklanki ciepłej wody i zacząłem od treningu oddychania Wima Hofa. O, tego, tego pana. Od, od jego treningu oddechowego zacząłem. To jest człowiek lodu, tak niektórzy go też zwią. Bardzo fajna, ciekawa postać. Może nie teraz, ale kiedyś poruszę mocniej, kim on jest, o co chodzi. Zrobię taki właśnie tematyczny odcinek poświęcony właśnie bardziej treningu oddychania, bo jest to dla mnie taka dosyć bliska, bliska i ważna część. Dosyć mocno skupiam się też na oddechu. dziesięć minut orbitreka zrobione, ale kurczę, było ciężko. Czuję, że muszę zwiększyć trochę podaż jedzenia, bo brakowało mi energii jakoś tak. Głowa, głowa dawała radę, ale uff, energii brakowało. Lecimy z dalszymi ćwiczeniami. Dobra, lecimy do roboty. Zadanie na teraz. O kurde. Niby mieszkam na wsi i znam te zapachy, ale o, wczoraj tata tutaj podgarniał kupę z gnojem i zaleciało dosyć ostro. Dosyć mocno. <laughs> Ale zadanie teraz y, umyć ładowarkę właśnie od tego podpychania, żeby była odświeżona, bo czekają dzisiaj zadanie specjalne. Ale co to za zadanie? Będzie w dalszej części.
Delikatnie, na spokojnie, bo jak mi to spadnie, to po windzie. dwieście kilo ma jedna płyta. Są cztery albo pięć płyt. Czy dwieście pięćdziesiąt kilo? Jakoś tak. Kilka zadań specjalnych, które miała dzisiaj ładowarka, to wyrównanie tutaj terenu. Tutaj ten plac dzisiaj równałem. Nie mam filmiku, jak to było wcześniej, niestety, żeby to porównać i pokazać, o co chodzi, ale tutaj były po prostu pagórki, bym to nazwał. Były tutaj góry ziemi. I to wszystko trzeba było wyrównać, rozepchać, więc było dosyć ciekawie. Kilka godzin tak naprawdę roboty i pracy. No tak to wygląda. Oprócz tego trzeba było tutaj też dojechać, więc sama jazda tutaj zajęła mi czterdzieści pięćdziesiąt minut. No nic. Na dzisiaj z tym placem kończymy. Lecimy do następnych zadań. Okej, kontynuacja tego vloga. Już mi brakuje słów, dlatego że cały czas dzwoni mi telefon tutaj na słuchawkach, kiedy włączam kamerkę. Um, Okej, dobra. Jest po godzinie dziewiętnastej. Miałem skończyć dzisiaj szybciej. Zresztą tak jak zawsze, kto ogląda, ten wie. E, natomiast jeszcze jestem w trakcie pakowania kapusty, e, ale za chwilę kończę, dlatego że właśnie rozmawiałem z tatą, że po prostu muszę kończyć wcześniej dzisiaj naprawdę. Muszę się spakować, jutro rano wcześnie wyjeżdżam. Biorę kilka dni urlopu, że tak to powiem, więc muszę spakować cały sprzęt do pracy, <laughs> żeby sobie spokojnie popracować na wyjeździe. Troszeczkę wiadomo się zregenerować, ale też nadrobić montaż i takie, takie, takie rzeczy, więc filmiki cały czas będą. Dzisiaj ten vlog raczej będzie taki z tych krótszych, chyba że jeszcze coś nagram w domu. Natomiast no, nie nagrywałem dzisiaj pracy, większość dnia była spędzona w ładowarce, na przepychaniu ziemi, wyrównywaniu terenu. Robiłem to na najlepszym warsztacie w okolicy, T K Autoserwis, T K Tiuchtiej.
Eee, dobrze mówię? T K? Tiuchtiej? Autoserwis? Jakoś tak. Przepraszam, ale no, o, Autoserwis Tiuchtiej. Taki warsztat. <laughs> Tak to, tak to się nazywa. Nie mam dzisiaj ściągi, a, post, a filmik nie jest sponsorowany, więc mogłem się przejęzyczyć i pomylić. No, no niestety. Tak to jest. Eee, my tam robimy wszystkie nasze samochody, więc teraz nie mam czym jeździć. <laughs> Nie, no to się chyba też wytnie, to też, to też chyba pójdzie na koniec jako wycięte sceny. <laughs> Wujek mnie zabije. <laughs> Dobra. No nic, nie przyciągam. Działamy cały czas, robimy to dalej. Nie poddajemy się. A dzisiaj siódmy dzień. Siódmy dzień. Przeleciał ten tydzień, przeleciał. Jutro zrobię sobie taką notatkę i na spokojnie podsumowanie, które też wleci jak najszybciej.
dwudziesta pierwsza trzydzieści. Za chwilę wlatuje film na YouTube. Montaż poszedł mi bardzo fajnie, sprawnie i już um, jest zrenderowa- zrenderowany. Czyli już się po prostu zapisał po montażu. Choć jest to część pierwsza. Części drugiej jeszcze nie zmontowałem, um, ale chciałem podzielić, bo byłby za długi ten vlog. Teraz ma jedenaście minut i jest to część poranek plus praca. A część druga będzie o tytule Spełniam marzenie, czyli część, w której tak naprawdę wyjeżdżam, no to marzenie spełnić. A tam też trochę materiałów narobiliśmy, więc stwierdziłem, że podzielę to na dwie części. Mam nadzieję, że materiały jakoś fajnie wyszły, bo jeszcze ich nie sprawdzałem, ale mam nadzieję, że będą dobre. <laughs> Więc co, na dzisiaj wrzucam film. Jest świetna godzina, coraz lepiej mi to idzie, coraz sprawniej. Wrzucam film i idę spać, a rano będę musiał się pakować, bo już dzisiaj bym raczej się położył. No nic, na dzisiaj dziękuję. Trzymajcie się, cześć.
Halo? Halo? No. To chyba będzie już wycinka na sam koniec, bo to jest po prostu jakiś absurd. Próbuję czwarty albo piąty raz rozpocząć ten filmik. Znaczy w sensie kontynuację tutaj. Aaaa! <laughs> Spokojnie, bąbelek. <laughs> Spokojnie. <laughs> Dobra, jeszcze raz.